W ciemnym sercu pradawnego lasu, gdzie mgły tańczyły nad srebrzystą taflą jeziora, mieszkała rusałka imieniem Mira. Była urodziwą istotą o długich, splątanych włosach i oczach błyszczących jak gwiazdy odbite w wodzie. Jej śpiew brzmiał jak szept wiatru, przyciągając nieuważnych wędrowców ku brzegowi jeziora. Mira nie zawsze była duchem wody. Dawno temu była młodą dziewczyną, która zakochała się w myśliwym z pobliskiej wioski. Ich miłość była czysta, ale los okazał się okrutny. Zazdrosna rywalka oszukała Mirę, wpychając ją do lodowatej toni jeziora. Zdradzona i opuszczona, Mira nie znalazła spokoju nawet po śmierci. Przemieniona w rusałkę, Mira pragnęła zemsty. Nocami wychodziła z wody, wabiąc samotnych mężczyzn swoim hipnotyzującym śpiewem. Jednak w głębi duszy tęskniła za miłością i wolnością od klątwy. Pewnego dnia spotkała młodego rybaka, który nie uległ jej magii, lecz spojrzał na nią z litością. Rusałka zapragnęła mu zaufać. Opowiedziała swoją historię, a on, poruszony jej losem, obiecał pomóc. Pod osłoną nocy zanurzył się w jeziorze, by odnaleźć zaczarowany kamień, źródło jej klątwy. Gdy kamień został zniszczony, Mira poczuła, jak jej dusza unosi się ku światłu. Jezioro znów było spokojne, a ludzie w okolicy mówili, że czasem w jego odbiciach można dostrzec bladą postać dziewczyny, która uśmiecha się łagodnie, wolna od bólu i smutku.